Hej, cześć wszystkim. Z tej strony Plastuch. Dzisiaj dokończymy sobie portala z Piotrem Robotem, który nam się chętnie przywita dzisiaj z nami. Patrz, nawet ogarnąłeś sam.
Już pamiętam, że Q.
<laughs> Dobra, biegnij do czwartego poziomu. A ja sobie jeszcze timera nie ustawiłem. Także na szybko. Na szybko ustawimy timer w takim razie, ja tam już biegnę do ciebie. I ustaw pierwszy poziom. Jest pierwszy poziom ustawiony, to ja po lewo, tak?
No.
Dobra. Timer ustawiony, 22 minuty. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Obawiam się, że nie
Since I never expected you to make it this far, I have to build this new course just for you.
skończymy całości.
I have noticed that you two have become extremely close.
Mhm.
Bardzo się do siebie
Mhm.
I'm not sure I like that.
zbliżyliśmy. Trochę gejowsko zabrzmiało. Tuby transportowe, poziom pierwszy na 9. No to na pewno nie skończymy dzisiaj.
Maciek, a teraz postaw mi tam przejście.
O i gdzie?
Blue, it's not nice to make fun of Orange like that.
O chuj, nie wiem.
Tam nie.
Sam. Musisz przejść przez mój portal i tam postawić.
Okej. Wow. Okej. To lecimy razem. I co teraz? A, możesz spaść. Dasz radę się ruszyć? Tak. Ej! <laughs> Dobra.
Watching you try to sabotage one another, I'm amazed you're still on friendly terms.
To nie. To jeszcze raz. Ciach i ciach.
Ty musisz tam przejść.
Ja zrobiłem. Teraz ty cyknij ten portal w tym miejscu. I ja przytrzymam przycisk, a ty spadnij, albo na odwrót, jak chcesz.
No ja już jestem przy przycisku, więc możesz spokojnie do niego spaść. Dobra. Ja trzymam przycisk, to musisz tam wejść i chyba wziąć kulkę albo coś. Coś pewnie...
Dobra, spadłem. I nie widzę tu... Dobra, moment, czekaj.
Bo tu coś, tu mam przejście.
A nie możesz tu postawić portalu?
Mogę i patrz, co zrobię teraz. Prawdopodobnie cię zabiję. Ale zrobię...
Nie wiem, jak postawisz portal, to ja spadnę ten, wiesz. O.
Ło! Ledwo, ledwo, prawie spadłem.
No, łatwo.
Test chamber completed.
Kucnij. No dobra.
In the interest of science, the Enrichment Center proudly
Komora testowa została
Było akurat banalne.
presents the following list of numbers: 9, 7,
kończona. No to jest pierwsze, nie?
No.
50, 3, 707.
Czeka nas jeszcze 9. A mam takie podejrzenie, że jest etap piąty, bo na tej planszy, co zaczynamy, w lobby, znalazłem...
Jest sześć etapów.
Skąd wiesz?
Bo znalazłem szósty.
Jak szósty, jak my dopiero 4 mamy?
I've been listening to Orange talk, and I don't know how you put
Ale widać 6.
No to mi pokażesz potem.
up with it. I really don't.
O fuck!
You have the patience of a saint.
<laughs> Zabiłeś się? <laughs>
No tak. Tak mam, że zawsze jak widzę coś, to od razu wbiegam z ciekawości.
Blue, that transpired just as you said it would.
Biegłem i mnie wyjebało.
Dobra. Skocz przez katapultę. Dawaj. Cię powinno złapać. Tak mi się wydaje.
Mhm.
Nie złapało cię?
Nie. No Maciek, zginąłem, więc możesz się domyślić, że nie złapało mnie. Ty kulkę wypuszczasz chyba, a nie, to jest most.
Nie, tu to otwieram. To tu. Aha.
A. Kurwa.
Dobra, ciebie to nie ma jak złapać. Przez to się przejść nie da. Ale da się wejść tu. Tu mi to też nic nie daje. Ty, ale moment. Ale moment. Nie tu. Spróbuj tu. Albo czekaj, dobra, zostaw to tak.
Naciśnij przycisk, naciśnij przycisk, Maciek.
Nie wiem, czy trafiłeś. O, poczekaj.
Naciśnij przycisk.
Stoję na nim.
Może mu kulka nie ruszyła. Aha. Czyli tu nie ma kulki w takim razie żadnej.
To jest...
Fuck, myślałem, że stąd wypadnie kulka.
Nie. Tam jest jeszcze jakiś laser w ogóle.
Ty, o kurwa, laser.
A chwila.
Spróbujmy się na razie tam dostać, bo tam tu jest przycisk.
Kurde.
A jakby pod kątem... Nie da się pod kątem skoczyć przez tą katapultę, prawda?
A teraz spróbuj nacisnąć przycisk.
Ja cały czas na nim stoję.
To zejdź z niego.
Zszedłem. O, to tylko balkon uruchamiasz z tej strony.
Wiesz.
No wiem, wiem, tylko że... Bo rozumiem, pod kątem się nie da skoczyć. Nie, nie, bez szans, nawet nie dolecę.
You were right, Orange.
Miałeś rację, pomarańczowy.
Blue was dumb enough to fall for your trap.
Niebieski był na tyle głupi, by wpaść w twoją pułapkę. No, <laughs> no to fajnie. Na pewno musimy skorzystać z tego. To jest niemal pewne.
Czekaj, ostrzegamy.
Ty, mam pomysł, mam pomysł.
Aha, wiem co, Maciek, właśnie teraz trzeba skoczyć na to, patrz. Katapultą.
No to skoczyłeś? Dokładnie.
No. Fuck, co się stało? Czekaj.
Ruszyłeś się, czy coś?
Nie, po prostu zbiło mnie.
To spróbuj.
Nie wiem, czy przejdę to.
Stanę na przycisku, nie wiem. Okej.
XD, jeszcze raz.
No próbuj, próbuj.
Widziałem, co robię źle.
Co?
No już zaraz ci powiem.
Ruszyłeś się?
Tak.
Dobra. Mamy piłkę.
Teraz musisz, Maciek, patrz.
Wyłączyć portal.
<clears throat>
Wyłączę ci go, co? W sensie...
Nie, strzel tu, tu i tu.
Dobra.
Leci do ciebie. I teraz tak. Tu.
I ty musisz jakimś cudem... A nie, poczekaj.
Otwórz ten przycisk, otwórz przyciskiem balkon.
Okej. Już idę. Ciach.
Jeszcze, stój na nim.
A, sorry.
Kulka leci. I ja teraz muszę wyłączyć ten. Łap, łap kulkę, łap.
No mam ją.
No, dobra.
Mam.
Postawię na przycisku.
A czy... Nie wiem, czy ona się nie Dobra, nie stoczyła się. Ale my tą kulkę musimy dać do lasera. Chodź tu teraz do mnie.
A, pojebało mi się, przepraszam.
Nie, dobrze, dobrze, chodź tu teraz.
O.
No nie, kurwa, to już zjebaliśmy. Tą kulkę trzeba, masz rację, tą kulkę trzeba opuścić w laser, a nie. O Jezu, i teraz jej nie będziemy mieli jak dać. Chyba że tak i tak. Czekaj, tu.
Tu se daj, tak. Wyżej, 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 wyżej.
I teraz patrz. Nie,
No nie, tak to nie pójdzie.
nie w tą stronę poleciała. Ale dobrze jest, tak ma być.
Jak? No nie. Patrz, wejdź tam jeszcze raz po prostu.
No to nie jestem w stanie wejść, musiałbym użyć katapulty.
No tak, tylko ja ci zrobię to. Niech piłka się ogarnie. Ciach i ciach. Lecisz. A, chyba powinienem ci piłkę dać. <laughs>
Nie, ja sobie puszczę kolejną piłkę.
A możesz?
Postaw piłkę na tym, postaw piłkę na razie na tym.
No to najpierw spróbuj piłkę wypuścić, bo to jest pytanie.
Tamta pewnie zniknie, ale ja mogę na pewno. Kurwa, ten portal.
To dawaj. Ta, moja znikła. Dobra, i teraz tak, ja se muszę wcisnąć tu.
I teraz patrz, i teraz tak.
Ciach.
Ja ci mogę to puścić tam, tą kulkę, ona gdzie poleci?
Puściłeś ją?
Ona... Nie jeszcze, ale teraz ją puszczę, czekaj.
Jak ją puścisz, to ona się zatrzyma tutaj.
No.
I ty teraz musisz wyjść do mnie i stąd portal zrobić tu.
Aha, ja muszę jakby wyjść przez ten. No to musisz mi otwórz mi ten balkon. Ale nie, nie wyjdę.
Ale nie, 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 do mnie chodź. Dasz radę stąd wyjść?
Nie, bo ja tu zniszczy mi się portal.
No dobrze, niech się zniszczy, niech się zniszczy.
A może mi się zniszczyć, dobra, nieważne.
No, ciach i z drugiej strony.
Jezu, ale mi się wolno biega w tym.
I teraz pytanie, czy to trafi w laser. Dobra, cacy.
Kurwa, ale jebania się było.
I can't bite my tongue anymore. You could solve this puzzle faster on your own. Orange is dragging you down.
Można było lepiej to zagrać. <laughs>
There, I've said it.
Pomarańczowy tylko cię spowalnia. <laughs> To bardzo jesteśmy zgranym zespołem.
A ostatni odcinek pokazał, kto spowalnia.
Ej, cicho tam, no. Chociaż zostałem nazwany bramkarzem.
<laughs> Przez kogo?
Przez Zakiego skomentował w filmie.
Czemu bramkarzem?
Nie wiem. Znaczy, próbowałem wychwycić ten moment, jakoś chyba za głupi jestem na to.
Blue and I were just discussing your behavior on the last few tests. I have to agree.
Może jak wtedy próbowałeś łapać tą kulkę.
Orange is penalized 75 science collaboration points.
Wall, pomarańczowy zostaje ukarany odebraniem 75 punktów współpracy. Dlaczego?
To jest jakiś troll, Maciek. Będziesz słuchał jakiegoś robota? Się wkurwie, to mu wysprzęglę w mordę i się skończy.
Czekaj. Mam pomysł.
Do odważnych świat należy, Maciek, jump! O chuj, nie wyszło.
Zginiesz, jak tam skoczysz, wiesz o tym?
Jeszcze raz, czekaj. A nie, nie, Maciek.
Zginiesz.
Maciek, co ty gadasz za głupoty? Panato. Jestem hardcorem. Uuu, zginąłem, nieważne.
Mówiłem.
Nie spodziewałem się, że tak to się skończy.
Ten portal idzie do góry, tak? Czyli skoro idzie do góry, to trzeba zrobić cyk. Lecę do góry.
No i dolecisz do sufitu, gratuluję.
I teraz zrób mi portal, stojąc na tym przycisku.
Gratuluję.
Zrób mi portal. Dobra, na razie nie stój na nim, to był błąd. Ale tu i tu. Zniszcz mój portal i tu. No.
Co?
No zniszcz ten, czerwony. Dobra, nie doleciałem. Ale wiesz, o co chodzi? Tu trzeba wylądować.
Tak, ale nie wiem, co robi ten przycisk nadal.
No tą kładkę.
A, no to Maciek, to źle.
Czemu?
Bo ty musisz wylecieć stąd i wlecieć w port.
Ale tam się musimy dostać, ta kostka jest potrzebna. Ta tu.
No to patrz. I teraz ty sobie postaw tu i tu.
A, dobra, okej, okej. Ale to ja tak nie dolecę najpierw.
Musisz, Maciek, skądś skoczyć.
Czekaj. Tak zrobię.
Aha, właśnie. I teraz tak. I czekaj, teraz gdzie mam zrobić portal, żeby to miało sens.
Dobra, jestem na samej górze.
No to ty musisz sobie postawić portal. Czekaj, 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 czekaj. No czekaj, jak teraz kto, który portal musi postawić?
Kurde. No więc właśnie, nie? <laughs> Bez kitu.
A ja ci muszę postawić, Maciek, portal tu, gdzie ty jesteś. Ja ci muszę tu postawić portal i teraz tak.
Okej.
Ja muszę strzelić jeden portal tu.
Okej.
A chwila, jakbym teraz strzelił.
No nie, nie.
Fuck! Sorry.
Poczekaj, poczekaj. Bo stąd tu to nie jest głupi pomysł, tylko jak się dostać tam do góry?
Ale to bardzo łatwo. Czekaj, teraz ty musisz wejść na tę na górę, musisz spaść i strzelić sobie portal tu, tu jeden, tu jeden i spadając tu drugi. Musisz teraz, postaw pierwszy portal tu, drugi tu, a ja w międzyczasie postawię, jak zniszczysz mój, to ja postawię tutaj swój.
Dobra. Go.
No.
Okej, dobra.
Git, kurwa, git. Musimy rzucić kostkę.
Ty tu też musisz przyjść. Aha, no tak, tak, bo bez kostki to dupa.
No to zrzuć mi kostkę.
Cyk.
I teraz musimy zrobić tak samo, tylko ze mną. Czyli ty musisz postawić mi portal tu.
Tu i gdzie drugi?
A gdzie postawiłeś?
Tu jest mój jeden.
To stamtąd. Tu i tu.
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Tu i tu.
No.
I teraz ja wylatuję do góry i jeden stawiam tu, a drugi stawiam pod sobą, a ty w tym samym czasie stawiasz mi tutaj portal.
Dobra.
Tu. Tu musisz strzelić portal z tym, dobra.
No wiem, tylko zastanawiam się którym, ale dobra, najwyżej zwalę. Jasno-niebieskim. Tak, tak.
Jasno-niebieski, dobra. No to ja przerwałem twój portal. Już, już, już stawiaj. Dobrze, Maciek.
Nice.
Łatwo. I hopa.
While teamwork is needed to complete these tests, I'm not sure I trust the two of you together.
Czy mogę wam ufać, gdy jesteście razem? Montaż robotów. A skąd ty wiesz, że jest 6 etapów? Bo ja tylko 4 wyliczyłem.
Mi się wydawało, że widziałem 6 i tam było napisane 6.
Muszą być poukrywane w takim razie, bo...
To było nawet na początku napisane, że jest 6. Wybierz jeden z 6 etapów na samym początku.
Serio?
No, mi się wydaje, nawet ty mówiłeś, że jest 6 etapów chyba w pierwszym odcinku, czy coś takiego.
Ale kurde, to nie wiem, chyba mam sklerozę.
No Maciek, w twoim wieku to już nic dziwnego. Skleroza, problemy z potencją to normalne.
Dobra, gdzie ta katapulta poleci?
Sorry I missed the beginning of that test.
Dobra, ląduje się tu, bezpiecznie.
I was just talking with the reassembly machine about your becoming a human.
A tą katapultą ląduje się tu.
We all agree you should stop.
Też bezpiecznie. Musisz bardziej na środku, jak chcesz tak zrobić. To jest...
Ale ja nie chciałem tego zrobić, tylko ja chciałem zrobić... Ale to może też tak być. Dobra. Leć! I postaw sobie tu.
Ale to byłoby zbyt proste. Bo tu do mnie już prawie do wyjścia... Aha, siatka.
Tu.
<laughs>
Tu. I tu.
Ciach. A jakbyś dał niżej ten czerwony portal, ciutkę niżej. O, dokładnie.
Tu Maciuś miałeś dać.
Serio?
No. A.
O!
Zjebałem.
That worked just like you said it would, Blue.
Wszystko idzie dokładnie tak, jak mówiłeś, niebieski. Ja nic nie mówię.
Maćku,
Jestem.
daj mi portal tu. Stąd, tu. I pana to.
No.
I teraz patrz na to i teraz tak.
Nice. Masz tam coś?
Ja tu mam, no, skocz, czekaj, mój czerwony.
Katapultę?
Skoczysz w mój czerwony portal.
No i dojdę do ciebie.
A nie, czekaj. A chwila, bo tu się okaże, że my dotrzemy do miejsca.
A tam jest jeszcze jakiś laser.
Okej, ale chwilę, potrzebuję chwilę przemyślenia tego, co się stanie, jak dam tak.
Nic.
Nic się nie stało.
Bo laser pcha w twoją stronę.
Wiem, tylko tu jest takie coś dziwnego, czego nie widziałem jeszcze. Chwila, muszę to sobie dodać chyba tutaj, nie?
Nie, wyjście jest przy tobie.
Wiem, ale Maciek, tutaj nie da się wejść nawet.
Aha, bo tam siatka jest. Tak. Czekaj, zmienię perspektywę.
Tu chodzi o umieszczenie czegoś.
Tu jest laser.
No właśnie, zastanawiam się, próbuję tam przekminić, jak się tam dostać.
Ja mam pomysł, ja wiem.
Ty, ja mam pomysł. Skocz, użyj teraz tej trampoliny i skocz teraz tam na górę.
No, dobry pomysł, tylko muszę wrócić. Nie, wrócę.
Oj, oj, dobra. Ale ty nie wiem, czy tam to kurwa, nie wiem, czy nie zjebałem tego. Chyba nie dostaniesz. Czekaj sekundkę, Maciek.
O.
O, a teraz?
Musisz dać... Nie, niżej musisz dać.
Bo ja stąd nie widzę. Ja stąd nie widzę. Niżej?
Musisz dać niżej, niżej. Żeby mógł o to zahaczyć.
To tu zahaczysz mniej więcej, o.
Dobra. Tylko co teraz?
Postaw sobie portal tu. A nie możesz.
Średnio możliwość.
Fuck!
Ale czekaj. A dobra, a postaw tu z powrotem. Tak. A ja stąd kliknę sobie... Czekaj. Żeby to wymierzyć. Tu. Nie tu.
No, to coś mniej więcej chodziło.
Dobra, chyba wymierzyłem.
Dobra, próbuj.
Tylko no kurde, trochę wolno to idzie. I pytanie, czy ja trafię w portal, bo trochę krzywo.
No, przejdziesz w niego. Pyk.
No. O, jest.
O, i jak tą kulkę będziesz miał...
A ja tu nie mam kulki, ja tu mam przycisk.
A laser. Przycisk?
No, wcisnąłem coś.
Kliknij go. O, stąd wyleci box wyleciał. Fuck! Fuck, dobra, czekaj. Jeszcze raz kliknij.
Jest, leci. Gdzie on poleci? Do mnie.
Do mnie, dostanę go. Nie, do mnie leci.
Dostaniesz go?
Nie dostałem! Fuck!
Ty, a jakby zrobić... Dobra.
Nie, Maciuś, może bym dostał jeszcze, bo...
O, ja go mam! On mi jest potrzebny, bo to jest boks szklany. Patrz, patrz, co się dzieje.
Ale ja też... Okej, to dobra, jednak racja.
Dobra, wiem co. Tu. Tak. I gdzie ja tym laserem muszę trafić? Masz tam coś?
No ja nie, wydaje mi się, że tutaj. No, czekaj. Strzel mi tam tym laserem w tą, wiesz, tu. Nie!
Gdzie? Gdzie ty chcesz?
Żeby mi tu laser przeleciał.
A tu! To trochę niżej.
O fuck. Czekaj, Maciuś. Nie trafiłeś trochę.
No mogę...
Dasz radę przekręcić?
Dam radę, tylko musisz koordynować to.
Sprawdź sobie na tabie, gdzie ten jest źle.
A w co ja mam celować w ogóle?
Czekaj.
Bo nie widzę celu.
Naciśnij tab, to ci pokażę cel.
O, aha. Ale to patrz, to tu, tutaj. Czekaj, to ja muszę iść w lewo. To tu, gdzie teraz jestem, to jest moje maksymalne w lewo. W drugą stronę. W drugą stronę żółty portal. Jakby żółty portal mi kapkę przeniósł. Nie w tę stronę. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. O! Nie, to nie wyjdzie. To tak nie wyjdzie. Chyba że jeszcze dasz radę, ale to jest mój maks. Nie.
To trzeba go na linii prostej.
Nie, to się inaczej, bo ja tu mam ścianę, wiesz? Spójrz na mojego taba teraz.
No.
Ja tu mam ściankę, widzisz?
A, no to Maciek, strzel w tą ściankę i przejdź.
No mam. Teraz pytanie, gdzie ty...
Nie, strzel laserem w tą ściankę i ty na moim tabie zobaczysz, że tu jest, wiesz.
Gdzie jest?
Tu ścianka, widzisz na prosto tego.
A tylko, że ja się tam muszę dostać. To ja to muszę zostawić teraz, tak to, jak to jest.
No to zeskoczysz na dół. Tak, tylko nie, stop, stop Maciek, nie zeskakuj stamtąd. Laser puść sobie w ściankę.
Jest, jest. Zobacz co.
A, dobra, no to chodź, to zeskakuj.
Skakuję. Hop.
Tylko nie zmarnuj ty portalu czasami.
Nie, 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 no mam tylko jeden ciemno-niebieski portal do zużycia.
Fuck, to ja teraz spierdoliłem tą... Nie wiem, czy muszę zeskoczyć.
Musisz zrobić tak, żebyśmy tam weszli jakimś cudem.
Że co, że chcesz spać po prostu w to?
No.
No to jest jakaś myśl.
I teraz po prostu na sam koniec tam oboje i ty strzelisz tam portalem, tylko nie możesz go zjebać i jesteśmy w domu.
Uuu. A fajnie się płynie to w tym.
Szkoda, że tak wolno. I teraz Maciuś, twoja szansa.
Odsuń się. Cyk. Proszę bardzo. Gestykuluj, dostałem osiągnięcie.
Just stop it already. You don't need to do that. Are you doing that just to aggravate me?
Łatwizna.
Łatwizna.
Przekminione, kurwa.
Dobra, załadujemy sobie następny poziom. I myślę, że będziemy kończyć, bo się nam czas minął, czas skończył. Niech jeszcze GLaDOS na pożegnanie nam coś powie ciekawego. Zobaczymy, czy teraz mi odejmie punkty.
Orange, how well do you really know
Nie czuję się skrzywdzony, że odebrałem mi punkt, a nie tobie.
Jak dobrze znasz niebieskiego?
Blue?
Czy ufasz mu?
Do you trust Blue?
Ty w ogóle masz chorągiewkę z serduszkiem z tyłu na plecach.
Serio?
No.
Czekaj. A, widziałem, no nie wiem dlaczego.
<laughs> XD. Dobra, ale wiecie co? Myślę, że będziemy sobie kończyć. Zostały nam 4 poziomy. Także zrobimy sobie je następnym razem. Także...
O kurwa.
<laughs> Tak, smaczne zakończenie odcinka.
I agree, Blue.
Ja nie
That was entertaining.
<laughs> Zgadzam się, niebieski, to było zabawne.
zauważyłem, że tam jest przepaść. No.
Mam wrażenie w ogóle, że ona wykrywa nasz mikrofon czasem. Ale dobra, nic.
Nie.
Fajnie, że spędziliście z nami trochę czasu. Chciałbym was zaprosić do subskrypcji tego kanału i lajkowania tego filmu. No i do następnego. Cześć!
Na razie.